The Blessed Prophet sallallahu ta'ala alayhi wasallam declared, every prophet
Prorok Mohamed, pokój i błogosławieństwo nad nim, zadeklarował, że każdy prorok ostrzegł swoich ludzi o antychryście, o dajjal, fałszywym wysłanniku.
warned his people about the Antichrist, about Dajjal, the false Messiah.
I prorok Noa także ostrzegł swoich ludzi.
And the Prophet Noah warned his people.
Ale ja powiem wam coś, co nikt przede mną jeszcze nie wspomniał, że antychryst widzi jednym okiem, jego lewym okiem, jest ślepy w jego lewe oko.
But I say to you something that none ever said before me. The Antichrist sees with one eye, his left eye. He's blind in the right eye. But your Lord is not one eye.
Ale wasz Pan nie jest jednooki.
He went on to say that when Dajjal is released into the world, he would live on earth for 40 days.
Prorok Mohamed, pokój nad nim, powiedział, że kiedy Dajjal zostanie wypuszczony na świat, będzie on żył na ziemi przez okres 40 dni.
One day like a year, one day like a month, one day like a week, and the rest of his days like your days.
Jeden dzień jak rok. Jeden dzień jak miesiąc. Jeden dzień jak tydzień, a reszta dni jak wasze normalne dni.
When Britain became the ruling state in the world, Britain took control of the money of the world.
Kiedy Anglia została panującym stanem na świecie, posiadali oni kontrolę finansową na całym świecie, a funt był w tym czasie walutą międzynarodową.
And the sterling pound was the international currency. And then when the United States took over from Britain as the ruling state in the world, the United States could not be the ruling state in the world without taking control of the money of the world.
A kiedy Ameryka przejęła pozycję po Anglii jako władający stan na świecie, Stany Zjednoczone nie byłyby panującym stanem na świecie, gdyby ich waluta także nie była walutą międzynarodową na całym świecie, więc dolar przejął funty jako władająca waluta na świecie.
And so the US dollar replaced the sterling pound as the international currency.
And at the end of it, Israel will take over from the United States as the new ruling state in the world.
A na końcu Izrael przejmie całą władzę od Stanów Zjednoczonych, jako nowy władający stan na świecie.
The US dollar is going to be attacked and it will collapse and bring down all the paper money of the world with it.
Kiedy dolar upadnie, cała gotówka spadnie na sam dół.
You won't see paper money after that.
Nie zobaczycie już potem żadnych pieniędzy.
What's the new money that Israel will use to enslave mankind?
Ale jakie będą pieniądze używane przez Izrael?
The way the United States used the US dollar.
Ale co będzie nową walutą dla ludzi?
Answer?
Odpowiedz? To niewidzialne pieniądze.
Israel is going to use invisible money you can't see.
Pieniądze, które zniewolą ludzkość. Pieniądze elektroniczne.
Intangible money you can't touch.
Pieniądze nienamacalne, których nie możecie dotknąć.
It will be electronic money. Between his eyes, on his forehead,
A pomiędzy oczami antychrysta, na jego czole, jest napisane kafir, co oznacza niewierzący.
is written the word kafir, disbeliever. And every mu'min will be able to read it.
I każdy mukmin, czyli wierzący, będzie w stanie to przeczytać.
A mu'min is the one who has accepted the religion, the true religion, but has not only accepted it with the lips, but the truth has entered into the heart.
Mukmin to osoba, która zaakceptowała religię, prawdziwą religię. Ale nie ustami, lecz z głębi serca, gdzie serce zawiera całą prawdę. Więc każdy taki wierzący będzie w stanie to przeczytać i rozpoznać niewierzącego, nawet jeśli ten wierzący nie posiada zdolności do pisania i czytania.
And so every mu'min will be able to read and recognize disbeliever, whether that mu'min is literate or illiterate.
Sierżant Brygady Kafir. Brygady Kafir.
Kafir Brigade.
On the symbol of the United Nations is a spider's web over the earth.
Symbolem i logo Zjednoczonych Narodów jest właśnie sieć pająka.
You see the earth, and then there's a spider's web, right?
Widać mapę Ziemi, a nad nią ta sieć pająka.
The weakest of houses is the spider's house.
I najsłabszym z domów jest dom pająka.
And who would be commissioned to impersonate the Messiah. And so he's known as Dajjal, the false Messiah, or the Antichrist.
Ten, który będzie przedstawiał siebie jako wysłannika, będzie nim dajjal, fałszywy Mesjasz, antychryst.
He's not a human being, no. But he will appear as a human being at the end of his mission.
On nie jest człowiekiem, ale on się objawi w postaci człowieka na końcu jego misji.
What is it to impersonate the Messiah? Well, since the Messiah must rule the world
I w jaki sposób może on wypełnić tę misję?
from Jerusalem, from the Holy Israel, follows the Dajjal, the false Messiah.
Będzie on władał od Jeruzalem i Izraela. Ale, żeby objawić się jako fałszywy Mesjasz, musi wypełnić pewne warunki, do których należy, że wyzwoli świętą ziemię z wszelkich nieżydowskich zasad i przywrócić wszystkich Żydów do Izraela.
In order for him to successfully impersonate the true Messiah, that he must liberate the Holy Land, first of all, from non-Jewish rule. He's done that already. He must bring the Jews back to the Holy Land to reclaim it as their own. That will convince them. He has to restore a state of Israel in the Holy Land and get the Jews to believe that this is the Holy Israel of David and of Solomon.
Oraz ustalenie stanu Izraela. I sprawić, aby uwierzyli, że będzie to święta ziemia Dawida i Izraela. I już to uczynił i chce sprawić, aby Izrael stał się władającym stanem na świecie, co już jest za rogiem.
He's done that already. Finally, he has to cause that state of Israel to become the ruling state in the world. And that's just around the corner.
Prorok powiedział, co słyszał od Tamim ad-Dari i co zostało opowiedziane jego podążającym.
And the Prophet, of course, is telling us what he heard from Tamim ad-Dari, but that what already he had told the companions. He was with a contingent and they were on a ship, and they were a few days stuck in the sea.
Iż był on w podróży na statku, gdzie przez kilka dni byli zatrzymani na morzu i wiatr ich prowadził w różne strony, aż dotarli do pewnej wyspy, a na tej wyspie spotkali mężczyznę, który był zakuty łańcuchami, jego ręce były przykute do jego szyi, a jego kolana były w kajdanach.
The waves were tossing them here and there until they arrived on an island. When they went there, they saw a man who was chained. His hands were tied to his neck and his knees were in shackles. And they're telling him information about this Prophet in Medina.
Więc oni opowiedzieli jemu o ich proroku z Madiny, a ten człowiek powiedział, że będzie lepiej, jeśli ludzie będą podążać za waszym prorokiem, iż ja jestem Dajjal i czekam na mój wyznaczony czas.
And then he says, it will be better if people accepted him and followed him. As for me, I am the Dajjal and I'm waiting for my appointed time.
Przykład wyspy na Morzu Arabskim. Wyspa Sedir na Morzu Śródziemnomorskim. Masoniczne wieże w Astanie, Kazachstan. Saudyjska odznaka policyjna. Wieża Królewska, Arabia Saudyjska.
And of the things that the Prophet ﷺ related to was this, that he also said, Dajjal will come,
I z rzeczy, do jakich nawiązuje prorok, pokój z nim, jest, iż on także powiedział, że Dajjal przybędzie. I przybędzie do Madina.
and he will come to Medina, but it will be haram for him to enter the city of Medina and enter the streets of Medina.
Ale dla Dajjala będzie to haram, aby wstąpić na teren Madina. Więc będzie on zmuszony pozostać poza granicami miasta.
So he will be forced to remain outside.
Więc on osiedli się i zamieszka na słonych skałach poza granicami Madina.
So what he will do is that he will camp and settle on some of the salty marshes that will be outside Medina.
So the believers will remain in the city, but the munafiqeen and the others that the Prophet ﷺ mentioned, every munafiq and every kafir will leave the city of Medina and its safety and go out, believing that they will find refuge with the Dajjal.
Więc wierzący pozostaną w mieście. Prorok, pokój z nim, wspomniał, że reszta ludzi, którzy są hipokrytami albo niewierzącymi dla własnego bezpieczeństwa, będą musieli opuścić miasto Madina, wierząc, że znajdą schronienie u boku Dajjala.
Grande, je dis bien, la plus grande puissance que mon père a. Tôt ou tard, son fils, le plus grand, viendra. Ah.
Son fils le plus grand viendra.
Oui.
Tu parles de qui?
Dajjal.
Dajjal.
Oui.
Donc les Illuminati préparent Dajjal.
Oui, oui, oui.
זאגן ביז צו כמה עניינים. מה שהיה אז, וגם מצו שעדיין משיח לא בא, אזי תעשו מה שהוא ומה ידיעתו.
ועושים, עושים.